Team Zgniłoboty, Zbieranina, M K Hurtownia Kwiatów, Amatorzy, Płyta Karbowska.
Witajcie czytelnicy Klika.
Witajcie, czytelnicy Klika. Na dzisiejszej transmisji przeprowadzę losowanie poszczególnych drużyn, które będą przypisane w poszczególnych meczach. Oczywiście do Superligi Klika. Premiera tego wydarzenia będzie miała miejsce dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na hali Osir w Brodnicy. Na całej lidze będą czekały Was, czyli kibiców, takie atrakcje jak występy Stowarzyszenia Gimnastycznego Sokół, konkursy dla widzów, no i oczywiście dawka sportowych emocji. Całe wydarzenie będzie bezpłatne i będzie rozłożone na kilka miast i kilka hal sportowych. Między innymi w Brodnicy dwudziestego dziewiątego listopada, czyli początek tego całego wydarzenia, dwudziestego grudnia, w Golubiu Dobrzy-, w Golubiu Dobrzyniu trzynastego grudnia i trzeciego stycznia oraz w Rypinie dziewiętnastego stycznia. Także przejdźmy do losowania. Zobaczmy, jaka drużyna pie-, trafi się pierwsza. M K Hurtownia Kwiatów. To jest pierwsza drużyna. Wylosuję teraz drużynę numer dwa. Nie patrzę, nie patrzę, żeby było fair. W kliku nic nie jest ustawiane. To jest wszystko fair play. No i a propos klika. Właśnie wylosowałem drużynę, w której będą grali zawodnicy związani z klikiem. Także klik, dokładnie. To drużyna, którą teraz wylosowałem. I wylosuję teraz drużynę numer trzy. Jeszcze się nie pogubiłem w liczeniu. I kolejna drużyna będzie miała nazwę fanfary Team Zgniłobłoty. Dobrze, także Team Zgniłobłoty został przeze mnie wylosowany. I teraz drużyna numer cztery. Teraz łamaniec językowy. Athletic Hornets Bartniczka.
I jesteśmy plus minus w połowie losowania, także przypomnę jeszcze raz najważniejsze informacje. Premiera całego wydarzenia będzie miała miejsce dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na hali Osir w Brodnicy. Na całym wydarzeniu i na całej lidze na kibiców, czyli Was, będą czekały takie atrakcje jak występy Stowarzyszenia Gimnastycznego Sokół oraz konkursy dla widzów. No i oczywiście dawka sportowych emocji i różne mecze piłkarskie. Na końcu tej transmisji będzie podany finalny terminarz całych rozgrywek, które właśnie losuję. Całe wydarzenie będzie rozłożone na trzy hale sportowe. Między innymi w Brodnicy dwudziestego dziewiątego listopada oraz dwudziestego grudnia, w Golubiu Dobrzyniu trzynastego grudnia i trzeciego stycznia oraz w Rypinie dziewiętnastego stycznia. Także przejdźmy do dalszego losowania. Powiedziałem w ogóle, że w połowie, a jest sześć, a cztery wylosowałem, także no ułamki idą mi dosyć średnio, ale przejdźmy dalej. Mamy teraz piątą drużynę, która będzie grała w turnieju w Superlidze Klika. Amatorzy. No, ciekawe, czy naprawdę to są amatorzy. No, ale oczywiście pewnie nie, bo Klik przyjmuje samych profesjonalnych zawodników. Przejdźmy do kolejnej piłeczki i kolejnej drużyny. Zostały już tylko... Zostało pięć drużyn. Losuję teraz drużynę numer sześć. Zbieranina. To drużyna, którą teraz wylosowałem. Ciekawe, czy zbiorą parę punktów. Z tego co pamiętam, w turnieju charytatywnym dla Cayo Lopeza, który również przeprowadzał Klik, była ona w finale. Lecimy dalej. Zostały już tylko cztery piłki, także teraz właśnie będzie drużyna numer siedem. Dokładnie, nie pogubiłem się jeszcze, mam nadzieję. Płyta Karbowska. O, Płyta Karbowska. Widać, że drużyny właśnie, które będą grały w tym turnieju, są z całego praktycznie regionu. Z Brodnicy, z Golubia, z Rypina. Klik jest po prostu, działa w całym województwie i w ogóle w całym regionie. I teraz drużyna numer osiem.
Ponczo Brodnica. Ponczo Brodnica. Kolejna drużyna z Brodnicy. Już trochę piłeczek się u mnie zgromadziło. Wylosujmy kolejną drużynę. Zostały już tylko dwie piłki, także teraz muszę trochę się nimi pobawić, postukać. Wylosowałem. Nu-, drużyna numer dziewięć. Zobaczmy, któż to będzie. L S Z Rolko Bobrowo. Chciałem powiedzieć Brodnica, ale Bobrowo. No i nie mam już czego losować, bo została ostatnia piłeczka w moim tutaj garnku. Klika oczywiście. Zobaczmy, kto będzie ostatnią, dziesiątą drużyną, która zagra w lidze Klika. L C Skład. No, L C Skład. No i mój tutaj pojemnik na losowanie, niczym w Champions League, został wypełniony wszystkimi dziesięcioma kuleczkami, czyli dziesięcioma drużynami i już jest pusty. I pod koniec tej transmisji przypomnę jeszcze raz najważniejsze informacje. Superliga Klika, czyli cel właśnie tej transmisji, na której przeprowadziłem losowanie. Wyniki oczywiście tego całego losowania, czyli finalny terminarz, będzie podany na końcu transmisji. Premiera całej ligi będzie miała miejsce na hali Osir w Brodnicy dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wstęp będzie darmowy i na widzów będą czekały takie atrakcje jak występy Stowarzyszenia Gimnastycznego Sokół oraz konkursy dla widzów. Całe wydarzenie i cała liga będzie rozłożona na trzy hale po całym regionie. W Brodnicy dwudziestego dziewiątego listopada, czyli w premierę, pierwszy, pierwsze starcie, pierwsze mecze. dwudziestego grudnia w Golubiu Dobrzyniu trzynastego grudnia oraz trzeciego stycznia i w Rypinie dziewiętnastego stycznia. Dziękuję bardzo za obecność na tym live'ie. No i zapraszam na Ligę Klika.
Dobra. Właśnie wyświetlił Wam się finalny terminarz całego turnieju i, znaczy pierwszej kolejki Superligi Klika, która, jeszcze raz powiem, będzie miała miejsce dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na hali Osir w Brodnicy. Pierwszy mecz, który planowany jest od czternastej do czternastej dwadzieścia cztery. W tym meczu właśnie zagra M K Hurtownia Kwiatów i mierzyć się będzie z drużyną Klika. Następnie o czternastej dwadzieścia siedem do czternastej pięćdziesiąt jeden Team Zgniłobłoty versus Athletic Hornets Bartniczka. Potem Klik, który będzie mierzył się z drużyną Amatorzy i ten mecz jest planowany na godzinę czternastą pięćdziesiąt cztery i ma trwać do piętnastej osiemnaście. Potem będzie chwila przerwy, czyli konkurs dla widzów. Takie luźne dziesięć minutek, żeby drużyny oraz widzowie mogli chwilkę odpocząć. Kolejny mecz po przerwie M K Hurtownia Kwiatów versus Athletic Hornets Bartniczka. Mecz planowany jest na godzinę piętnastą trzydzieści jeden i ma trwać do piętnastej pięćdziesiąt pięć. Następny mecz, czyli Team Zgniłobłoty, który będzie mierzył się ze Zbieraniną. I mecz ten planowany jest na godzinę piętnastą pięćdziesiąt jeden do szesnastej dwadzieścia dwa. Potem kolejna przerwa i kolejne konkursy dla widzów. Macie trochę podpowiedzi poprzez właśnie grafiki, ale nie zdradzam, jakie to konkursy będą. Potem kolejny mecz po kolejnej przerwie, czyli amatorzy, którzy mierzy-, mierzyć będą się z drużyną Płyta Karbowska. Mecz zacznie się o szesnastej trzydzieści pięć i trwać będzie prawie do siedemnastej. Potem kolejny mecz Poncho Brodnica, który mierzył się będzie z drużyną L Z S Rolko Bobrowo. Start tego meczu planowany jest na siedemnastą zero dwa i ma trwać do siedemnastej dwadzieścia dziewięć. Potem troszkę dłuższa przerwa, czyli piętnaście minut również dla zawodników, jak i dla widzów i będzie wtedy występ Stowarzyszenia Gimnastycznego Sokół. Kolejny mecz po tańcach to Zbieranina, która będzie grała z zespołem L C Skład. Mecz ten zaplanowany jest na godzinę siedemnastą czterdzieści cztery i powinien trwać do osiemnastej zero osiem.
Przedostatni mecz, czyli Płyta Karbowska, która grać będzie z zespołem L Z S Rolko Bobrowo. Mecz ten zaplanowany jest na osiemnastą jedenaście i powinien trwać do osiemnastej trzydzieści pięć. I ostatni mecz z pierwszej kolejki, czyli Ponczo Brodnica versus L C Skład. Mecz ten zaplanowany jest na osiemnastą trzydzieści osiem i powinien trwać do dziewiętnastej zero pięć. Jeszcze raz dziękuję Wam, czytelnikom Klika, za obecność na transmisji, na której wylosowałem drużyny przypisane do poszczególnych meczów w lidze Klika. Całość zna- znalazła się w terminarzu, który przed chwilą dla Państwa przeczytałem. Wspomnę jeszcze tylko, że całe wydarzenie możecie oglądać na platformie YouTube, na kanale Klik T V. I całe wydarzenie będzie ogłaszane i wszystkie informacje dotyczące tego wydarzenia będą relacjonowane na Facebooku, na profilu Superliga Klika. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.